Chciałbym, żebyśmy na początek naszkicowali wykres funkcji f. Robimy to tradycyjnie, podstawiamy w miejsce x dowolnie wybrane przez siebie liczby. Niech to będzie na przykład liczba dwa. dwa razy dwa to jest cztery, odjąć cztery to się równa zero. Następnie do wzoru wstawię minus dwa, to będzie za dużo, bo wyjdzie mi aż minus osiem na y, tego bym pewnie nie zaznaczył, ale no wstawię może jedynkę. dwa razy jeden to jest dwa, odjąć cztery to minus dwa. No i przez te, tak, przez te punkty poprowadźmy prostą, czyli punkt o współrzędnych dwa, zero jest tutaj, jeden, tak, dwa, zero tutaj, jeden minus dwa jest tutaj. O, i przez te punkty prowadzimy prostą i mamy w ten sposób narysowaną funkcję f od x. I teraz zaznaczmy na tym wykresie um, tą część wykresu, która znajduje się w zbiorze wartości, czyli w zbiorze y od minus trójki do czwórki. Znajdźmy, gdzie mamy y minus trzy. cztery tu. To oznacza, że wykres zacznie się w tym miejscu i skończy się w tym miejscu. Połączmy te kółeczka odcinkiem. Dobra. I teraz naszym zadaniem będzie odczytanie dziedziny tej e, funkcji. Dziedzinę funkcji odczytujemy na osi x, czyli musimy zrzutować ten punkt na osi x, to jest jedna druga. I ten punkt na osi x wypada nam w czwórce. Możemy jeszcze sprawdzić, czy rzeczywiście um, otrzymujemy x równy jedna druga, podstawiając, podstawiając do wzoru funkcji w miejsce f od x jedną, w miejsce f od x minus trójkę. Tutaj tylko małą poprawkę zrobię. Nie zauważyłem, że w minus trójce mamy kółeczko, mamy nawias okrągły, czyli przedział jest otwarty lewostronnie, więc tutaj będzie kółeczko niezamalowane. To jest bardzo ważne. W jednej, drugiej też mamy nawias okrągły. No i sprawdźmy teraz jeszcze, czy wyjdzie nam ta jedna druga. To tak, wzór był dwa x odjąć cztery i to przyrównuję do minus trójki, bo chcę zobaczyć, jaki x otrzymam w y równy minus trzy. Minus czwórkę przenoszę na prawą stronę, muszę ją dodać, dzielę obustronnie równanie przez dwa. No rzeczywiście, dla y równego minus trzy otrzymam x równy jedna druga. Wszystko się zgadza, mamy dziedzinę funkcji wyznaczoną. O, to jest nasza odpowiedź.